Witam serdecznie na uroczystości, na której będę miała honor wręczyć nagrody Ministra Nauki za wybitne osiągnięcia naukowe i dydaktyczne. To jest moment najważniejszy w roku, wręczenie właśnie tych nagród. I wręczamy je w takim momencie, kiedy cały świat dyskutuje o przyszłości nauki, o jej nowych celach, o jej nowych wyzwaniach. Europa chce wzmocnić swoją konkurencyjność i innowacyjność. Postawiła więc przede wszystkim na użyteczność nauki w różnych obszarach. I myślę, że my, nadrabiając nasze zaległości jako Polska, powinniśmy jednocześnie uczestniczyć w tej dyskusji, jak się ma proporcja, podział, związki między naukami podstawowymi i stosowanymi. I nagrody Ministra Nauki przyznajemy w różnych kategoriach i właśnie będą to nagrody za badania podstawowe, ale także badania na rzecz rozwoju społeczeństwa i te, które przyczyniają się do rozwoju gospodarki. Uhonorujemy też wybitnych nauczycieli akademickich, bo bez dobrego kształcenia nie ma ani badań podstawowych, ani badań stosowanych, ani innowacyjności. Szanowni Państwo, bardzo wiele zależy od Państwa, od wykorzystania szans. Już macie wielkie osiągnięcia. Jesteśmy bardzo wdzięczni za to, co robiliście, co osiągnęliście. Bardzo Wam dziękuję. A przede wszystkim gratuluję tym wszystkim z Państwa, którzy odbiorą za chwilę nagrody i wyróżnienia i życzę prawdziwej dumy i satysfakcji z tego, co robicie, bo tak naprawdę kształtujecie również przyszłość polskiej nauki i przyszłość Polski.
Nadszedł moment uhonorowania znakomitych polskich naukowców za wybitne osiągnięcia naukowe lub naukowo-techniczne. Przedstawiam pierwszych laureatów, kategoria badania podstawowe.
Profesor Krzysztof Abramski pracuje na Wydziale Elektroniki Politechniki Wrocławskiej. Jest współautorem 90 publikacji z listy filadelfijskiej z całkowitą liczbą ponad 850 cytowań.
Miałem okazję pracować w kilku ośrodkach badawczych na Zachodzie i postanowiłem stworzyć podobny zespół tutaj. Wydaje mi się, że mi się to udało.
A teraz drugi laureat, kategoria badania na rzecz rozwoju społeczeństwa.
Profesor Andrzej Pawłucki pracuje w Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Jest autorem 7 monografii i 150 publikacji z zakresu humanistyki pedagogicznej i filozofii nauki.
Nauka jest dla mnie zachwytem nad tajemnicą samopoznania. Jest filozofowaniem o naturze i kulturze tej natury.
Oto trzeci laureat, kategoria badania na rzecz rozwoju gospodarki.
Profesor Grzegorz Kołodko pracuje w Akademii Leona Koźmińskiego. Jest autorem i redaktorem naukowym 50 książek i ponad 400 artykułów naukowych opublikowanych w 26 językach.
Nauka dla mnie jest dochodzeniem do prawdy. To jest taka intelektualna, fascynująca podróż w czasie i przestrzeni i na pewno daje to olbrzymią satysfakcję, jeśli każdego dnia, każdego roku wiemy coraz więcej.
Zapraszam na scenę zespół nagrodzony za wybitne osiągnięcia naukowe lub naukowo-techniczne. Profesor Krzysztof Abramski. Doktor inżynier Jarosław Sotor i doktor inżynier Grzegorz Soboń. Nagroda za wybitne osiągnięcia naukowe lub naukowo-techniczne w kategorii badania na rzecz rozwoju społeczeństwa. Zapraszam profesora Andrzeja Pawłuckiego. Nagroda za wybitne osiągnięcia naukowe lub naukowo-techniczne w kategorii badania na rzecz rozwoju gospodarki. Zapraszam profesora Grzegorza Kołodko. Przedstawiam laureatów nagród za wybitne osiągnięcia naukowe.
Profesor Małgorzata Barańska pracuje na Uniwersytecie Jagiellońskim. Opracowała metodologię spektroskopowego badania związków bioaktywnych roślin oraz tkanek i komórek zwierzęcych. Profesor Krzysztof Jannopoulos pracuje na Uniwersytecie Medycznym w Lublinie. W swoich badaniach zajmuje się biologią molekularną oraz charakterystyką procesów immunologicznych w przebiegu rozrostowych chorób hematologicznych.
Oto laureaci w kategorii nagrody za osiągnięcia w opiece naukowej i dydaktycznej.
Dr Łukasz Kowalik pracuje na Uniwersytecie Warszawskim. Zajmuje się projektowaniem efektywnych algorytmów dla problemów grafowych. Profesor Janusz Mroczka pracuje na Politechnice Wrocławskiej. Jest twórcą metody momentów w analizie układów dyspersyjnych. Profesor Maria Nowakowska pracuje na Uniwersytecie Jagiellońskim. Zainicjowała badania i kształcenie w zakresie fizykochemicznych podstaw nanotechnologii polimerów i biomateriałów.
Profesor Leszek Pacholski pracuje na Uniwersytecie Wrocławskim. Rozwiązał problem więzów mnogościowych i zainicjował badania nad złożonością obliczeniową problemu unifikacji w algebrze słów.
Nagrody za wybitne osiągnięcia naukowe. Profesor Małgorzata Barańska. Profesor Krzysztof Janopoulos. Zapraszam laureatów nagrody za osiągnięcia w opiece naukowej i dydaktycznej. Doktor habilitowany Łukasz Kowalik. Zapraszam profesora Janusza Mroczka. Zapraszam profesor Marię Nowakowską. Zapraszam profesora Leszka Pacholskiego. Nagrody dla nauczycieli akademickich za całokształt dorobku. Oto laureaci.
Profesor January Bień pracuje na Politechnice Częstochowskiej. Wykazał się szczególnymi osiągnięciami dotyczącymi rozwoju Politechniki Częstochowskiej, a także budowy Wydziału Inżynierii Środowiska i Biotechnologii. Profesor Aleksander Böhm pracuje na Politechnice Krakowskiej. Jest autorem kilkudziesięciu projektów architektonicznych oraz współautorem Planu Ogólnego Krakowa, Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego Krakowa i Warszawy oraz Planu Koordynacyjnego trzeciego Kampusu Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ojciec profesor Ludwik Grzebień pracuje w Akademii Ignatianum w Krakowie. Zorganizował Krakowską Bibliotekę Naukową Księży Jezuitów oraz Archiwum Materiałów do Dziejów Szkolnictwa i Kultury od XVI do XVIII wieku w Europie Środkowej. Opracował słownik jezuitów polskich. Profesor Zdzisław Latajka pracuje na Uniwersytecie Wrocławskim. Na podstawie badań metodami chemii kwantowej i nieempirycznej dynamiki molekularnej wyjaśnił mechanizmy ruchu protonów w układach z wiązaniem wodorowym, a przede wszystkim w molekułach zawierających atom gazu szlachetnego. Profesor Elżbieta Mączyńska pracuje w Szkole Głównej Handlowej. Specjalizuje się w dziedzinie analizy ekonomicznej, wyceny wartości przedsiębiorstw. Prowadzi badania na temat upadłości przedsiębiorstw. Profesor Joanna Sadlej pracuje na Uniwersytecie Warszawskim.
Prowadzi badania poświęcone oddziaływaniom międzymolekularnym, teoretycznej spektroskopii molekularnej i aplikacyjnej chemii kwantowej. Profesor Franciszek Hugon-Szafraniec jest emerytowanym profesorem zwyczajnym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jest światowej klasy specjalistą w zakresie teorii operatorów w przestrzeniach Hilberta i jej zastosowań oraz współtwórcą teorii nieograniczonych operatorów subnormalnych. Profesor Maria Tomaszewska pracuje w Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym w Szczecinie. Opracowała szereg nowatorskich rozwiązań z wykorzystaniem procesów membranowych. Profesor Stanisław Ludwik Urban pracował przez wiele lat na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. Obecnie pracuje na Uniwersytecie Zielonogórskim. Opracował metody wykorzystania marketingu w agrobiznesie oraz teorię biobiznesu. Profesor Andrzej Wiśniewski pracuje na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Jego najważniejsze wyniki dotyczą logiki pytań. Jest autorem m.in. dwóch monografii wydanych w prestiżowych wydawnictwach zagranicznych oraz 26 artykułów w indeksowanych czasopismach międzynarodowych.
Zapraszam też tych wspaniałych naukowców, których przed chwilą oglądaliśmy na prezentacjach. Proszę Państwa o pozostanie do wspólnego zdjęcia z nami na scenie. O teraz, drodzy Państwo, przechodzimy do nagród za osiągnięcia naukowe pierwszego i drugiego stopnia. Teraz poznamy laureatów nagrody za osiągnięcia dydaktyczne, indywidualne i zespołowe.
Przechodzimy do nagród za osiągnięcia organizacyjne. Serdecznie gratuluję wszystkim laureatom tegorocznych nagród ministra. To dla nas niewątpliwie ogromny zaszczyt, że mogliśmy dzisiaj uhonorować Państwa imponujący dorobek. Raz jeszcze wielkie brawa. Szanowni Państwo, a teraz przed nami kwartet smyczkowy Prestiż.